<laughs> Dzień dobry. Serdecznie witam na kanale wiadomo jakim. No kochani, sobota piękna. Dzisiaj mogę parasol rozłożyć przy sobocie, po robocie. No ale panowie, dzisiaj taki szybki odcinek. Panowie, czy wy macie w ogóle jaja? Czy wy macie takie jaja? Ale nie wydmuszki. Kochani, teraz kobiety. Odkładam jajka, bo żona będzie krzyczeć, że jajka pobiłem przed śniadaniem. No teraz kobiety muszą ocenić, ile tych mężczyzn bez jaj, czyli z jajami wydmuszkowymi jest w naszym społeczeństwie. pięć procent, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, może więcej. Ja myślę, że co najmniej dwadzieścia pięć procent takich chłopów bez jaj jest. Oczywiście chłop musi mieć porządne jaja, musi mieć tą werwę, musi mieć tą ikrę. Ale nie taką ikrę, że będzie kobietę lał w chałupie, damski bokser i to będzie chłop, czy weźmie tak cyk i jest chłop, czy się nie będzie mył, to jest chłop. Nie, nie, o takiego chłopa mi nie chodzi. Chodzi mi o normalnego faceta, mężczyznę, który oczywiście jak wynosi śmieci, to się nie wstydzi, nie wynosi yy, śmieci w białych rękawiczkach, bo takich chłopów znam, którzy mają po trzydzieści lat i on śmieci wynosi w ten sposób, najlepiej w nocy, żeby nikt nie widział, bo się chłop wstydzi. No jeżeli tak się chłop wstydzi śmieci wynieść, no to w domu ciekawe, co on tam ma ciekawego, jak te śmieci tam stoją i śmierdzą, czy on też w masce gazowej tam siedzi, czy yy, żonę goni, żeby w dzień wyniosła, bo nie wytrzymuje tego smrodu. Chłop, chłopy ostatnio się takie porobiły, oczywiście wiadomo, że trzeba dbać o fryzurę, o paznokcie oczywiście, no ale to wszystko musi być z pewnym umiarem. No teraz faceci to najlepiej się pokazują w samochodzie, jak mają dobry samochód, a jak już kiedyś powiedziałem, w chałupie brud, smród i ubóstwo. Samochód jest na kredyt. No ale panowie, czy wy potraficie coś zrobić w domu, naprawić? No mam nadzieję, że to jest tylko chyba dwadzieścia pięć procent takich chłopów bez jaj, takich, no w ogóle dziadostwo takie. Wielokrotnie mam takich tutaj, widzę takie osoby. Na przykład powiem, facet, który jest chłop, jeździ samochodem, ma żonę, ma, ma ładny dom i tak dalej. Kalectwo. Kalectwo polega na tym jego, że nie potrafi nic w domu zrobić. No i wiadomo, że są też takie przypadki, jeden na milion, że chłop ma takie ręce. No ale najlepiej, żeby miał normalne ręce, ale żeby na przykład ktoś nie miał na przykład chęci zawsze donoszenia gdzieś tam, pisania, bo wtedy mu ręce bardzo ładnie pracują. Ale nie o takiego chłopa, co donosi, mi chodzi. No tutaj Na przykład powiem wam taką sytuację. Chłop ma taką kosiarkę, no dobrze, że w ogóle kosi. Sam odpalić za bardzo tej kosiarki nie umie. Ktoś musi mu pomóc, najlepiej z rodziny. No, ale jak już ta kosiarka chodzi na wysokich obrotach, wtedy on tnie, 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 aż mu się ona zepsuła, zgasła, nie wiadomo co. Chłop myśli, skrobie, trzeba się przebrać, pojechał po faceta, który przywiózł go za jakiś okres czasu. Przyjeżdża, patrzy na tą kosiarę, podchodzi, pyk, odpala i działa. No, ciekawa sprawa, ręce czarodzieja. No, no to chłop musiał tego chłopa odwieźć, przyjechał z powrotem, przebrał się w strój, bierze kosiarkę, tnie i za chwilę znowu ona nie działa. No i co? Znowu się chłop przebiera i jedzie po tego chłopa, przywozi tego chłopa, chłop podchodzi, patrzy, patrzy, podpompował, pyk, pyk, pyk i kosiareczka pali. No ciekawa sprawa, ręce leczą, tajemnicze ręce tamten facet ma. No, no to znowu trzeba gościa odwieźć. No przyjechał i znowu bierze się do koszenia. Kosi, kosi, znowu nie działa. No odkłada tą kosiarkę, aż czeka znowu, aż tamten chłop będzie miał czas i mu tą kosiarkę naprawi. No za jakiś czas, dwie, trzy godziny, przyjeżdża znowu ten sam chłop, rąsia, rąsia, tamten oczywiście ten właściciel kosiarki rozkłada ręce, nie wie, o co chodzi. Tamten podchodzi, raz, dwa, trzy, kosiareczka pali. Kochani, no takich przykładów jest masa. Jest, znam takiego, który był y, ślusarzem, ale młotka w domu nie miał. Pracował w zakładach jako ślusarz, a sąsiad musiał mu obraz przywiesić na ścianie, bo nie potrafił tego gwoździa przybić. Masa jest takich facetów. Panowie, nie polega na tym, żeby mieć wydmuszki, tylko trzeba mieć jaja, ikrę w sobie. Trzeba coś działać, bo nie tylko polega na tym, żeby latać za babami i je wyrywać, ale jak już wyrwiesz, to zadbaj o nią i zrób w tym domu porządek. Nie bądź jajem zbutwiałym. Trzymajcie się, cześć, ja uciekam, bo sobota dzisiaj. Jedziemy jutro z Oliwierem na rajd.